Cześć, y, witam Was serdecznie y, w już drugim odcinku Zagramy w Movie Star Planet. Tak, dzisiaj y, mam na dwóch kontach. Jezus Ty święty. I tak, logujemy się na obydwa konta. Logujemy się. Ciekawe, które pierwsze. A to pierwsze. Y, dziękuję Ci bardzo, y, Kacper, że użyczyłeś mi swojego konta. Tak, dziękuję. Na potrzeby nagrania. No. Mm, mm. No nie wybaczę ci, Elena, że y, cię nie ma na nagraniu. P, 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 p. No, zaraz nagrywam. Nieprawda, bo teraz nagrywam. P, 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 P. U mnie to krucho trochę z kasą. Jak zwykle. Myślę, że się nie obrazisz, jak się zmieni status. Kłamiemy i <laughs> powiemy, że też nagrywamy. Nie, bo będą się pytać, jakie mam ten. Się okaże, że to jest dziewczyna. E. Jupi. Nudy, będę na nagraniu, jupi. No, jupi, jupi. Hej, y. No, pozdrawiam cię. Kod osiem siedem jeden. No, osiem siedem jeden. Mm. Mm. Dzisiaj będziemy grać na dwóch kontach. Tak? Mm. R F Film. Dobra, y, na razie dam stopa, bo do łazienki muszę. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Yy, <laughs> zrobię imprezę u mnie w domu, tak, zrobię imprezę, zrobię imprezę.
Pójdziemy sem do Iski LOL trzy. trzy. No. Mm. A ty to kto za dziewczyna? Iska LOL trzydzieści trzy. Mm. U, kot osiem siedem jeden przyszła. U, miło. A nie, chwilę, po co ja mam siebie zapraszać? Dobra, u siebie też. Te, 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 te. Siebie nie... Znaczy Kacpra nie zaproszę, bo on tu jest, więc super. Wow, już czworo ludzi. Licząc ze mną i z Kacprem. No, ze mną i ze mną. Mm. Zaproście swoich znajomych. No, dobra, dobra. I już cztery minuty nagrywamy. Zaprosić swoich znajomych. To już zaprosiłam. Ariana Grande. Uuu, czy to, czy to i moja dziewczyna? Tak? Zaprosić swoich znajomych. Siądę sem. Czasem, no. A, zabawy nie będzie. <laughs> Ale, ale wyjście są. Albo wyjdę i wejdę. No tak będzie najlepiej. Powiem wam, że tutaj to jest tak samo. Tu się level zmienia, to się zmienia, to się zmienia i to się zmienia, i to się <laughs> zmienia. Tu mam trzy, dwa, trzy. No. Dobra, już się tak nie będziemy bawić, bo jeszcze komputer spsujemy. No. Zrobię mały stop. No i jesteśmy. O Jezus Maria. Dobra, jesteśmy, jesteśmy i co robimy? Nie wiem. Po części co będziemy robić. Ale y, dzisiaj y, kto będzie miał szczęście, to se, to se obejrzy jego arty na nagraniu. No. Następne nagranie będę miała plany. Tak, tak, dziwcie się, będę miała plany. Jezus. No, gram serwer. Jestem z tego powodu szczęśliwa.
To może odświeżę se. Na YouTube wejdę. Aaa! Dobra, no to y, zakończę w tym odcinku to, że internetu nie ma. No. Następny odcinek na pewno już będzie internet. Obiecuję to. Więc y, siema i cześć. I pozdrawiam. Dobra, a tak po prawdzie to y, już jest wszystko w porządku. <laughs> Już nie będziemy grać na dwóch kontach, bo się bardzo boję. Odświeżyć mi się chce. No i co, no i co, no i co, co, co. Yy... Hmm. Może to troszkę przesunę. To jest najnudniejszy odcinek świata. Fajne filmy. Nie, ja. <laughs> No bo mam tego dość. Wchodzimy na Iskę. No Iska, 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 Piska. Dobra, dobrze. Myślę, że dotrwamy do tych piętnastu minut. Ktoś napisał mi coś. Dobra, nie robimy tej imprezy. Mam dość. Mam dość. Yt. Kto będzie taki miły i powie hej, yt. Tylko ten kod osiem siedem jeden. Powstał hej. A kto to prezent na odcinek? Jestem tego bardzo ciekawa. No, pozdrawiam cię, cię kochany, jak cię nazywasz? Pliwka sto. Znaczy dziesięć. Mm, dobra. Tak, tak, bądźcie szczęśliwi, że jesteś na it. A, ciebie, a ty nie musisz mówić hej, it, y, bo y, znam cię z R A, z Reala. No i ciebie nie pozdrawiam, ale mm, siema. No, siema, siema. Może zagramy w tym odcinku, co? Co, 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 co? No. Mm, nagrywam. Nagrywam. Jak naprawdę nazywa się Lady Gaga? Sara chyba. A zresztą mnie to nie obchodzi, ja szczeram. Teraz. Yy, nie obchodzi mnie to, ale ja szczelam. Ja szczelam. Ja wiem, ale szczelam. Zmykam oczy i po prostu szczelam. A.
On śpiewa He is not afraid. Chyba. Chyba tak. Kto da prezent na odcinek? Dobra, zamykamy oczka. Dobra, otwieram. Hey, it! Hey, it! Yeah! <laughs> Pozdrawiam cię, Marlena dwa jeden jeden jeden. No. I ciebie Spytka osiemnaście. No. O, urodziny masz. Co je, jedzą roślinożercy? Dobra, zamykam oczka. Dobra, teraz y, już chcę z otwartymi. Ale szczelam. I tak szczelam. Dobra, nie będziemy tutaj marnować czasu na to. Bo mnie to nie interesuje. No przecież nikt nie jest miły. Tutaj na, na profilu napiszę. To powie hej, it. No, ale wyście co? Nikt nie dał, a ja nagrywam. Ja tu haruję już jedenaście minut i dwadzieścia coś sekund. No, no, no. I, ci, i wam wszystkim dziękuję za to. Szczególnie to Elena zero zero sześć. Znowu miałaś ze mną nagrywać. O ty. O ty, o ty. Dobra, y, dziękuję ci, Kacper zero za tę bluzkę, a tobie Adapkanow. <laughs> Sorry. Adabanokowska. Dziękuję. Dziękuję ci serdecznie. Jeszcze thank you very much. Yy, Muza V I P jeden dwa trzy i Marta Lol dziesięć. I, i FIFA jeden dwa trzy cztery pięć. I Lili siedemnaście. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt. No, no. Thank you very much. Jeśli byście mogli, to y, kupcie coś z listy życiem, proszę. A nie, to nie do was. To do tych, do tych, do tych, jeśli to oglądacie. Zmiany oczekiwane, historia, historia. Możecie sobie po, y, popatrzeć, y, w co się czym wymieniłam. I...
Kolczyki. Dziękuję ci za te kolczyki. Może się przebierzemy tak łaskawie? Jeśli mi nikt nie, nie da, to się obrażam. Się naprawdę obrażam, jeśli mi nikt nie da prezentu. Ha! Ha, ha, ha. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem dlaczego. Yy, to chcę, to mi, to mi się podoba. Dawno zresztą tego nie nosiłam. Wiem, mało ciuchów, ale to dopiero czternasty level. Zresztą, że mnie okradli. Jezus Maria. Ale dobrze, że Emily miałam. Uff. Całe szczęście. Właściwie wy o tym chyba nie wiecie, ale y, tak, okradli mnie. Okradli mnie i za zaraz wam powiem kto. Zaraz wam, wam pokażę kto. Zaraz wam pokażę kto. Nie chcę wyklinać nawet, ale to jest świnia. Zmieniałabym może to. No dobra. Y, Pokażę wam, zaraz wam pokażę, pokażę, pewnie, pewnie. Po, podarowany. O, ta Sweet Olunia mi y, wszystko ukradła. Piegi i bluzki i to wszystko. Pozdrawiam cię, Black, Black Girl dziewięćdziesiąt sześć. Tak, bardzo cię pozdrawiam. Pozdrawiam cię także, Szok. No i wszystko mi ukradła. To mi moja, y, to mi Elena zero zero sześć dała. No, dała mi, dała. I Ili, i... No, nieważne. Pozdrawiam cię, Messi trzy osiem sześć. A nie, ciebie nie pozdrawiam, bo, bo ja tobie dałam. <laughs> Hmm, nikt się nie spytał, czy go pozdrowię. Hmm. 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 Otrzymał jeden love, co z tego, co z tego. A, status mój otrzymał jeden love. Dobrze, za chwilę będę y, musiała kończyć, bo już to czternaście minut. Dobra, mm, to y, żegnajcie do następnego odcinka. Cześć, siema i czołem. Pa.